Cześć! Trafiłeś na kanał Dalszy Ciąg, na serię odcinków Narzeczony szuka żony. Jeśli trafiłeś tutaj, bo szukasz żony, to zostań. Na pewno dowiesz się, jak zapełnić tą pustkę, która jest spowodowana brakiem najbliższej osoby. I co za tym idzie, pewnie dowiesz się też, jak dbać o bliskie relacje. Ale to nie jest kanał na temat szukania żony, ani na temat szukania męża. Krótko i do rzeczy. Na tym kanale będziemy mówić o Jezusie. I jeżeli właśnie teraz masz zamiar wyłączyć ten odcinek, to proszę Cię, zostań jeszcze chociaż przez 30 sekund. Proszę Cię, zastanów się, czy Jezus, o którym właśnie pomyślałeś, jest tym właściwym Jezusem. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że wiele nieprawdziwych informacji i wiele zamieszania jest w tej chwili wokół osoby Jezusa. Żyjemy w chrześcijańskim kraju i bardzo dużo się o nim mówi, ale czy jesteś pewien, że słuchając tych wszystkich informacji wiesz to, co o nim wiedzieć należy i uważasz go za tego, kim on naprawdę jest? Dlaczego tak uważam? Dlatego, że wiele ludzi słucha innych ludzi na jego temat. A my tutaj będziemy się opierać nie na tym, co mówią o Jezusie inni ludzie, ale na tym, co On sam o sobie mówi. Możesz się zastanawiać, jak to. Pewnie wiesz, ale i tak Ci to powiem. Jest taka książka. Najczęściej kupowana i najczęściej czytana książka na świecie. Nazywa się Biblia. To nie jest taka zwykła książka. Jest całkiem niesamowita. Była napisana przez około 45 autorów na przestrzeni około 1500 lat. Trochę imponujące, ponieważ pomimo tego opowiada spójną historię. Mało tego, ta książka zapowiada wiele, wiele wydarzeń na wiele lat do przodu i nawet nieraz na kilkaset lat do przodu, więc jest to książka znająca przyszłość. Została tak genialnie napisana, że gdyby ktoś chciał jakiś ważny temat z niej wyciąć, żeby ją zafałszować, nie zdoła tego zrobić, ponieważ każdy ważny temat jest przepleciony przez całą Biblię.
Pomimo tego, że była pisana na przestrzeni tylu wieków, tylu różnych kultur, nie da się tego zafałszować, więc jest to świetne zabezpieczenie. Powiem jeszcze więcej, jest to najlepiej potwierdzona historycznie książka na świecie. Jeżeli chciałbyś na ten temat dowiedzieć się więcej, to odsyłam Cię do innego kanału, bardzo obszernego odcinka na ten temat i też polecam bardzo ciekawy, fabularny film oparty na faktach na dole w opisie tego odcinka. A teraz, o co chodzi z narzeczonym i z żoną? Przeczytajmy sobie fragment z Biblii, skoro na niej się będziemy opierać. Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian w 11 rozdziale i w drugim wersecie napisał: Zaręczyłem was bowiem jednemu mężowi, aby przedstawić was Chrystusowi jako czystą dziewicę. Czyli jasna sprawa. Narzeczony to Jezus. Chciałabym Wam też drugi fragment przeczytać na temat żony. W liście do Efezjan w rozdziale 5, w wersetach 31 do 33 Paweł pisze tak. Dlatego opuści człowiek swojego ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, lecz ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Do 32. Okej, więc wiadomo już, narzeczony to Jezus, a żona to Kościół. I teraz nie mam na myśli budynku, instytucji, organizacji, nie. Kościół w Biblii to są ludzie, którzy powiedzieli Jezusowi tak. Jeżeli jesteś osobą, która powiedziała w swoim życiu Jezusowi tak i masz się dobrze, albo zagubiłeś się, zagubiłaś się i nie do końca wiesz, jak teraz wygląda Twój status z Bogiem, to jest to miejsce dla Ciebie, zostań z nami. Jeżeli jesteś osobą, która zastanawia się i być może planuje, żeby powiedzieć Jezusowi tak, to na pewno jest to miejsce dla Ciebie. A jeżeli jesteś osobą, która nie wie w ogóle, czy chce coś z tym zrobić, nie wie, co myśleć o wierze, o Jezusie, szczególnie chciałabym Ciebie prosić, żebyś poświęcił trochę czasu na to, żeby się dowiedzieć, czy Jezus istnieje, co On o Tobie myśli, jakie ma dla Ciebie plany, o co w ogóle z tym wszystkim chodzi. Bo, drogi przyjacielu, no nie owijajmy w bawełnę. To jest sprawa życia i śmierci. Skąd wiesz, co się z Tobą stanie po śmierci? Myślę, że głupio byłoby to zignorować i olać ten temat. Także, ponieważ ten kanał ma założenie, że będzie krótki, konkretny, to zapraszam Cię, zostań z nami i śledź nasze odcinki. A kim ja w ogóle jestem? Nazywam się Kasia Krzyżoszczak. W swoim życiu poznałam i nadal poznaję i chcę coraz głębiej poznawać Jezusa. Chciałabym z Wami podzielić się na łamach tego kanału, kim On dla mnie jest, co On dla mnie zrobił, jak cudownym jest przyjacielem, jak wspaniałą przygodę życia przeżywam razem z Nim, jakim niesamowitym jest narzeczonym. W następnych odcinkach będziemy mówić o tym, kim On jest, co On o nas myśli, czy można się z Nim skontaktować, jak z Nim rozmawiać, czy w ogóle On chce do nas mówić, jak Go prawdziwie poznać. I chciałabym Wam też nadmienić, że jednym z głównych założeń tego kanału jest też to, że działamy praktycznie. Uważam, że życie jest za krótkie, żeby teoretyzować. Będziemy działać praktycznie z Jezusem. Dzięki, zostańcie z nami, do usłyszenia.